Numer cztery. Profesjonalny mikrofon komputerowy, zapewniający wyraźny głos bez zakłóceń. Nie jest potrzebne żadne dodatkowe oprogramowanie, wystarczy podłączyć go do komputera P C lub laptopa i wybrać jako mikrofon. Można go używać do gier, śpiewania, konferencji online, YouTube, Skype i tak dalej. Pasuje nie tylko do komputera P C, laptopa, ale także do iPhone'a, iPada, telefonów z systemem Android, smartfonów. Stojak biurkowy jest regulowany w zakresie stu osiemdziesięciu stopni, dzięki czemu można go ustawić pod odpowiednim kątem w zależności od potrzeb. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie. Numer trzy. Ten duży mikrofon pojemnościowy łączy wysoką jakość przechwytywania dźwięku z prostotą połączenia U S B, nie wymaga sterowników ani zewnętrznej karty dźwiękowej. Mikrofon U S B do nagrywania jest wyposażony w gniazdo słuchawkowe, dzięki czemu użytkownik może słyszeć, co nagrywa. Mikrofon z regulacją głośności umożliwia łatwą regulację poziomu sygnału wejściowego. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie. Numer dwa. Dzięki portowi U S B dwa z punktem zerowym nie są potrzebne żadne dodatkowe sterowniki ani urządzenia zewnętrzne. Idealny do gier, podcastów, spotkań w powiększeniu, transmisji strumieniowej, rozmów przez Skype, voice-over. Mikrofon ma kardioidalny wzorzec odbioru i doskonałą funkcję tłumienia pozaosiowego, co pozwala na przechwytywanie bardziej naturalnego dźwięku i eliminowanie niepożądanych szumów tła. Łatwy do zainstalowania, kompatybilny z komputerami Mac, P C, P S cztery i iPad, nie jest kompatybilny z telefonami i konsolą Xbox. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie. Numer jeden. Ten mikrofon do gier jest wyposażony w port U S B dwa point zero, nie wymaga dodatkowego sterownika. Nie jest on zgodny z konsolą Xbox. Mikrofon rejestruje czysty, gładki i wyraźny dźwięk oraz eliminuje szumy z otoczenia. Łatwa instalacja. Oprócz gier komputer ten doskonale nadaje się do nauki na odległość, transmisji strumieniowej, czatu, podcastów, nagrywania, powiększania, Skype'a, YouTube. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie.